Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie z Lublina. Dla Was na dzisiaj mam mój absolutnie ukochany wiersz Jaromira Nohavicy, opowiadający o tym, jak to Krtek wrta metro pro krtki. Prwa, druha, trzeci, czwyrta, na zahradie Krtek wrta. Drapy ma jak wywrytki. Wrta metro pro krtki. Rrrr. Każdy, kto si zaplati, smi se projet po trati. Od okórek po maczeszki. Dal już musi każdy pieszki. Rrrr. A teraz mam dla Was jeszcze fragment prozy. Jest to z opowiadania Marty Kisiel Dożywocie. Konrad nie miał już żadnych złych przeczuć ani wątpliwości. To one miały jego. Pociągająca nosem istota bezsprzecznie była aniołem. W obszernym, długim za kolano t-shircie z Garfieldem, bamboszach i z najprawdziwszymi porośniętymi jasnym, miękkim puchem skrzydłami. Jego długie włosy, przypominające pocięty na cieniutkie paski celofan, migotały w świetle dnia, otaczając postać delikatną aurą. Anioł jak w mordę strzelił, przemknęło osłupiałemu Konradowi przez myśl. Ale aniołów nie ma. Anioły są tylko na świętych obrazkach z podpisem Pamiątka Chrztu Świętego, pocztówkach i nagrobkach albo w książkach dla dzieci, a nie w dziwacznych gotyckich domach z wieżyczką. Bo w dziwacznych gotyckich domach z wieżyczką, myśli galopowały dalej, mieszkają wampiry, duchy i wielkie pająki. Ale nie anioły. Aniołów nie ma. A psik! Dzień dobry! Przywitał się anioł, którego nie było. Odrobina puchu wzbiła się nad nim w powietrze.
Człowiek z papierem toaletowym w objęciach nie mógł oderwać wzroku od zasmarkanego wysłannika niebios, podczas gdy w jego duszy hordy sprzecznych emocji toczyły zażarty bój. Na domiar złego z zakamarków pamięci przypałętało się widmo wieszcza i spiżowym głosem zaczęło powtarzać: szkiełko i oko, szkiełko i oko. Wobec tego zdrowy rozsądek złożył rezygnację, uznawszy, że dwie wizje naraz przerastają jego skromne możliwości i Konrad został sam na sam z wewnętrznym chaosem. Moi drodzy, życzę Wam wesołych świąt i tego, żebyście w najbliższym roku napotkali mnóstwo świetnej literatury, nie tylko śląskiej, ale ogólnoświatowej. Pozdrawiam Was, dziękuję Wam serdecznie.